Trzydziesta kolejka P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Górnik Zabrze podejmował Widzew Łódź. Ponad osiemnaście tysięcy widzów na trybunach i już w czwartej minucie pierwsza dobra akcja w tym meczu. Szymon Czyż. Szymon Czyż dośrodkowuje do Shehu. Tu strzał zamienił się w podanie. Piłka trafiła do Frana Alvareza. On uderzył w kierunku bramki Majchrowicza i dobra interwencja golkipera Górnika Zabrze. Na pierwszą akcję Górnika czekaliśmy do trzydziestej minuty i stworzył ją Marcel Krajewski, który zagrał zbyt lekko, piłkę próbował przejąć Ismahil, szybszy był jednak Rafał Gikiewicz. Lukas Podolski poczekał na partnerów w polu karnym, zagrał do Pawła Olkowskiego, ten zmarnował wyśmienitą szansę. To już druga część tego spotkania. Dośrodkowanie w pole karne Widzewa, Ismahil nad poprzeczką bramki Rafała Gikiewicza. Nigeryjczyk był zdecydowanie najaktywniejszym piłkarzem w szeregach Górnika Zabrze, wciąż jednak ma na koncie trzy gole w tym sezonie. Shehu. Julian Shehu do Tupty. Napastnik Widzewa już w polu karnym. Tupta decyduje się na strzał, również niecelny. Ten mecz nie obfitował w wiele sytuacji podbramkowych. Dość powiedzieć, że Górnik przez całe spotkanie nie oddał ani jednego celnego uderzenia. Tu efektowna próba Ismahila, uderzał nożycami pomocnik Górnika. Ponownie jednak nie musiał interweniować Rafał Gikiewicz. Teraz zza pola karnego Julian Shehu i Filip Majchrowicz odbija piłkę po uderzeniu Albańczyka. siedemdziesiąta trzecia minuta gry. Fran Alvarez z rzutu rożnego i mamy kontrowersję. Piłka spada na rękę Josemy. Ta sytuacja była długo analizowana na wozie V A R. Ostatecznie sędzia Kochanek nie został wezwany do monitora. Graliśmy dalej. Jeszcze stały fragment gry dla Górnika. Podolski w pole karne. Teraz szansę ma Sow i on też nie trafia w bramkę. A w doliczonym czasie gry dość nietypowa sytuacja. Sędzia Marcin Kochanek kończy ten mecz. Problem w tym, że zrobił to o minutę za wcześnie, bo sam do tego spotkania doliczył cztery minuty.
W porę jednak arbiter się zreflektował i jeszcze tę minutę dogrywaliśmy. Zaskoczenia jednak nie było, żadna bramka nie padła i teraz już oficjalnie to spotkanie zakończone przez Marcina Kochanka. Górnik Zabrze po raz drugi z rzędu remisuje zero do zera. Najpierw podział punktów ze Stalą, dziś z Widzewem Łódź. Tak wyglądały dwa pierwsze mecze w roli szkoleniowca Zabrzan Piotra Gierczaka. Niepocieszony Lukas Podolski, bo Górnik nie wygrał w lidze od piętnastego marca. To oznacza, że Zabrzanie są na ósmym miejscu w tabeli, mają czterdzieści dwa punkty, Widzew jest dwunasty i ma trzydzieści siedem oczek. Górnik Widzew zero zero.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.